Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Instrukcja dla właściciela samochodu, zasada działania termostatu w samochodzie, schemat dla W A Z dwa tysiące sto siedem, Żiguli, dwa tysiące sto czternaście, Lada Samara i dwa tysiące sto piętnaście. Jak sprawdzić jego pracę, wideo. Instrukcja dla właściciela samochodu, zasada działania urządzenia chłodzącego w samochodzie, schemat dla W A Z dwa tysiące sto siedem, Żiguli, dwa tysiące sto czternaście Lada Samara i dwa tysiące sto piętnaście. Jak sprawdzić jego działanie, wideo. Spis treści artykułu. Termostat to urządzenie układu chłodzenia, które jest dostępne we wszystkich samochodach, w standardowej wersji o średnicy pięciu centymetrów, umieszczonej między silnikiem a chłodnicą, wyposażonych w układ chłodzenia silnika za pomocą cieczy. Jest to urządzenie, które umożliwia utrzymanie stałej temperatury silnika poprzez działanie termoregulatorów lub poprzez przejście fazowe. Czasami można zobaczyć termostaty z izolacją termiczną w celu zmniejszenia strat ciepła lub zimna. Najpopularniejszym z nich, używanym przez wszystkich, od małych do dużych, jest lodówka. Termostat ma za zadanie blokować chłodnicę przed przepływem płynu chłodzącego, tosolu, skutecznie dając silnikowi czas na rozgrzanie. Ten prosty mechanizm pomaga również zmniejszyć zużycie silnika samochodu. Jest on zamknięty, gdy temperatura silnika jest normalna, a gdy osiągnie punkt krytyczny w granicach dziewięćdziesięciu lub dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, klapka w termostacie otwiera się i umożliwia dopływ płynu chłodzącego do silnika i normalizację jego temperatury. Proces działania urządzenia można również obserwować w domu. Wystarczy umieścić termostat w pojemniku wypełnionym zwykłą wodą i postawić go na kuchence w celu podgrzania. Wraz ze wzrostem temperatury wody w naczyniu będzie można zaobserwować, jak zawór na termostacie otwiera się na około dwa centymetry. Do eksperymentu lepiej wziąć nowy termostat, niż wymontowywać go z własnego lub cudzego samochodu. Zasada działania termostatu w samochodzie. Mosiądz i miedź to główne komponenty, z których wykonane są te urządzenia, a podstawowa zasada działania termostatu samochodowego kryje się w małym cylindrze, który widać od strony silnika. W cylindrze znajduje się mała kulka wosku, wykonana jednak nie z prawdziwego wosku. Temperatura topnienia materiału, z którego jest wykonana, wynosi osiemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. Wosk jako materiał na ten element został wybrany nieprzypadkowo, ma on właściwość zwiększania objętości pod wpływem temperatury, czyli przechodzenia ze stanu stałego w ciekły. Kiedy wosk topi się i rozszerza, wytwarza ciśnienie, pod którym sworzeń wypadnie z cylindra i otworzy zawór, przez który płyn chłodzący wchodzi do chłodnicy. A gdy temperatura silnika wróci do normy, wosk ponownie stwardnieje, przyjmując swoją poprzednią pozycję i kształt. Istnieje wiele czynników, które mogą powodować awarię, ale korozja jest najczęstsza. Gdy zawór jest stale w pozycji otwartej, płyn chłodzący silnik cały czas przepływa do chłodnicy przed dotarciem do silnika, co oznacza, że silnik potrzebuje więcej czasu, aby osiągnąć krytyczną temperaturę. A gdy zawór termostatu jest stale zamknięty, silnik nie jest chłodzony i nadal nabiera temperatury, odpowiednio, samochód gotuje się i nie może kontynuować jazdy, dopóki silnik nie ostygnie. Specjaliści i mechanicy samochodowi zalecają kierowcom wymianę starego termostatu na nowy mniej więcej co dwa lata. Jak prawidłowo określić, czy urządzenie jest w stanie roboczym? Rozgrzej silnik do takiej temperatury, aby strzałka nie osiągnęła wskaźnika krytycznego i wyłącz go. Otwórz maskę, znajdź wąż od góry chłodnicy, czarny gumowy wąż z metalowym zaciskiem na końcu, i to samo od dołu. Następnie bardzo ostrożnie, mogą być dość gorące, dotknij ich. Jeśli jeden z nich stał się gorący, a drugi jest nadal zimny, a jednocześnie czujnik pokazuje wysoką temperaturę silnika, oznacza to, że najprawdopodobniej płyn nie dostaje się do silnika i jest opóźniony w chłodnicy i należy wymienić termostat na nowy. Istnieje inny sposób testowania termostatu, lepiej znany jako test ludowy. Przypomina on eksperyment, który został opisany powyżej, aby obserwować proces termostatu, tylko tym razem będziesz musiał umieścić w pojemniku z wodą termostat, w którego sprawność wątpisz, wyjęty z samochodu, a następnie procedura jest powtarzana. Gdy woda osiągnie temperaturę osiemdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu stopni, zawór powinien się otworzyć. Jednak jeśli tak się nie stało, to termostat nie nadaje się już do pracy. Warto też pamiętać, że różne termostaty mogą mieć różne krytyczne temperatury otwarcia zaworu, dlatego kupując nowy, należy sprawdzić to u sprzedawcy. Nie jest bowiem tajemnicą dla kierowcy, że nie można założyć w samochodzie termostatu o wysokiej temperaturze otwarcia zaworów, silnik nie będzie chłodzony. Wideo, sprawdź termostat W A Z dwa tysiące sto jeden do dwa tysiące sto siedem Itama, Toyota, cena termostatu do samochodu. To urządzenie naprawdę nie jest drogą częścią.
a jego koszt zależy od marki samochodu. Cena termostatu dla WAZ dwa tysiące sto jeden, dwa tysiące sto osiem, dwa tysiące sto dziesięć i dwa tysiące sto dwadzieścia jeden wynosi około dwieście trzydzieści rubli. Termostat w nadwoziu będzie kosztował około czterysta do pięciuset pięćdziesięciu rubli i więcej, ale dla samochodu Lada Granta osiem V można kupić w cenie tysiąc dwieście rubli. Dla samochodów zagranicznych średnio od pięciuset pięćdziesięciu do kilku tysięcy rubli. Najbardziej powszechne, popularne i wysokiej jakości są uważane za termostaty marek Gates i Wachler. Istnieje więcej pozytywnych opinii na temat producenta Vernet.